Mati, ale weź.
Panowie, patrzcie, jaki fajny autobus.
Nie. Mati, jak nie chcesz z nami grać, to powiedz po prostu.
Jak, jaki autobus, kurwa, o czym ty pierdolisz?
No. No fajny autobus, no.
Alesic.
Aha, dobra, już wiem, o co chodzi, kurwa.
A, a zrobię sobie nową mordkę, pozwólcie na szybko.
<laughs> Gdzie to się robiło?
To ja też. Tylko nie pamiętam, gdzie to się robiło.
No.
Jezus.
Two very boring minutes later.
Domin zaproś, Domin zaproś. Domin zaproś mi zaraz scenę ataku autyzmu. Nie, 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 nie. Jak ty wyglądasz?
Dlatego ja czekam, ja czekam aż Mati przyjdzie, żeby to pokazać. Piękne.
O, ja będę Tangerina.
Mm.
No ja będę Violet.
Ja będę green, green.
What's your problem, Green?
What's your problem, Green? Green, what's your problem?
Czekaj, to są twoje brwi czy
Misia, dobra.
Inside
oczy?
To są oczy, oczy ufolutka,
Alondra.
A tak.
tylko ja wziąłem wysoko.
Folut. Ja to folut.
Bo skapnąłem, że można przesuwać.
O!
Złota sperma.
Złoty deszcz, to mi się podoba.
O, o,
Co?
Co?
Poison!
<laughs> Masz żółtą spermę.
Parasite!
Złotą.
Dobra.
O! Zajebiście, lubię piguły.
No daj, ten już te piguły bierze.
A dyk! Coś tam podostawałeś. A co ja wziąłem za kartę? Nie pamiętam nawet. O, no to.
Golden Glaze.
You can glaze these balls. Aj, poison.
Kurde.
Aj, kurwa!
Aj, nie, nie. Czemu ja pływam?
Get pissed on soy boy.
Kiedyś się musisz umyć, no.
Dobra, ja tu zostaję.
Paweł? Bijemy go?
Dobra.
Ej no, ej no, bijemy go? <laughs> Cześć. O.
Wasze pociski mnie nie zaranią.
Kurwa, jesteś pewien? <laughs> Nie.
Dzięki za jak tak zawsze jest.
O! No, czemu tak długo ładuję?
Chciałem jakieś lagi.
Masz lagi.
Nie, nas też długo ładowało.
Pewnie przez niego, no. Ała! Aj!
Maciej pobiera siedemdziesiąt terabajtów greckiego
Nie, sperma!
Już, już wrócił.
porno.
Słucham?
Co? Ja coś mówiłem?
Tak, coś mówiłeś.
E! Nie skończę. Ja nic sobie nie przypominam.
Ała!
Very epic.
Czekaj, zaraz.
<laughs> A czy się wjebał tam?
Utkłem. Czekaj, aż mi się ten odnowi.
No dobrze.
Ej, Mati.
Co?
Pal się.
Ło, to płonie.
Ej!
Goń się. O nie!
Sam się goń, kurwa.
Ała. Nie trafiłem.
Czy ja mogę gdzieś w oddali się... O, dziękuję.
Come here, boy!
Chłopcze.
Nie no, super się bawię. Ojojoj, chyba zaraz będę miał problemy z pingiem. O nie.
Dominik.
<laughs> Nie no.
Aj, płonę!
Aj.
Nie, już Matiemu dupsko przysmażyłem i trochę lepiej.
No hej. Ej, no co mnie kurwa do Wojda próbuje wrzucić?
Oj, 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 oj. A nie, ja chcę w kartę w sumie. Domi, zabij mnie.
Three hours later.
Podoba się, ile Paweł ma kart.
Czemu? O, dobra.
Sporo. Mówię, to pewnie ja.
Mati, masz lagi, kurwa.
No więc nie lubię.
Mati, wyłącz Maćka.
Ricochetasa.
No oczywiście, że ma lagi, bo gościna.
No oczywiście, no słychać go.
Zajebiście.
Oczywiście mamy <laughs> nagrywać.
Daj tego kolosa. No.
Ale to kurwa zawsze jest.
Fajnie.
Mamy nagrywać nagle. Mm, ping, nie działa.
Tak, tak, taki standardzik już.
No kur...
Oj. Goń się.
E, ty... Nawet nie widziałem tych pocisków.
Bounce.
No, takie szybkie były.
Ale podoba mi się, jak, jak oboje odbijaliśmy.
Because they bounce. <laughs> Jak moje jaja.
Aj!
Boję.
Co ja mam z tym faktem teraz zrobić?
<laughs> Co?
O, jak ja wysoko skaczę. No boję.
Oj, nie żyję. Mm.
Łap to. Złapał.
Jaki ty masz damage?
Ja pierdolę.
Duży.
Albo jak ja nie mam H P.
O, ja nie mam chromosomów.
Co?
Jeszcze taki ufolu.
No, lody.
O, rare card. Igna! Kurde, rare card czy mocniejszy Igna?
Więcej ognia.
Rerka, gamba, gamba.
Tylko to nie jest ten, co podpala budynki niestety.
Domin będzie pal podpalał lasy.
Ała, kurwa.
O, podpala budynki już.
O, no, właśnie widzę, że... Łap to.
Płoń!
<laughs> Nie sięgasz.
Ty no się tepa u mnie!
<laughs>
Nie, u mnie normalnie.
Płoń, Mati.
Buh.
Właśnie, muszę krematorium wybudować w końcu.
Aha, ale teraz gramy w Roundsy, Dominik. Chuj mnie twoje krematorium.
Co to za dźwięk?
Czekaj, <laughs> Paweł płonie.
Łap to. Kurwa, się muszę zrzucić tego klocka stamtąd.
Sam jesteś klocek, kurwa.
Jest. I co, gorszy jest przez to?
Aha.
Nie. Większy. Aj.
<laughs> Dobre, dobre.
Dobre, dobre, śmieszne.
To nie było śmieszne, chłopaki. Mi się to nie podobało.
O!
Tylko dla ciebie chyba.
Ej, patrzcie na to. Pyk, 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 pyk.
Co ty robisz?
No zeszedł.
Zmieniam kolory. A, bo wy nie widzicie.
Teraz u siebie zmieniam tylko.
<laughs> Ja schizofrenia
Smutne.
Ja myślałem, że ci chodzi o to, że ty tak prawą nóżkę podnosisz do góry.
moment.
Nie, Paweł, kliknij shifta.
Ała.
W sensie, że mapy. Aha.
No.
Weź kliknij shifta tak pięćdziesiąt razy w ciągu sekundy i wtedy wszyscy, którzy mają epilepsję, <laughs> dostaną podaczki.
Nie, kurwa, bo mi ten... Bo mi ten klawisze stałe, czy jak to tam się nazywa, wyskoczy.
Płoń.
Chodź tu. A, płonę.
Mogę wam wysłać jakąś skrzynkę albo coś? O, mogę.
Dupę sobie wyślij.
A? To się nigdzie nie zmieści, to żadnej paczki!
Chciałem powiedzieć nie, że masz za... Kurwa.
O, wyślij go w kosmos. Oj.
No nie, no mam za słabe pewnie tak te thrustery, że nie poleci daleko.
Nie, nie, nie.
Bo.
Kurwa mać.
Mmm, fajnie się oglądało waszą walkę.
A nie. Nie no, wysłałeś mnie w kosmos.
Dzięki. Aj, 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 aj.
Dobra, jeden down.
Z siebie jest down, kurwa.
Kurwa, co na moją połowę przesyłasz te? Kolego. <laughs> Nie sięgasz. Ja zresztą też. No, kto pierwszy podejdzie? O kurde!
Płoń.
<laughs> Ma.
A, utknąłem!
<laughs> Czy cię twój własny thruster spychał, czy co?
E, to było głupie.
Nie jestem pewien, ale nie mogłem się ruszyć.
Shuffle.
Paweł na nagraniu sprawdzi.
No to poison. Jak dwa razy poison, to poison.
Poison. Ile ty masz kart?
Nie no.
A ile mam punktów?
Czy ja chcę to?
<laughs> Echu, echu, echu.
Uj, uj, uj. Oj! Oj! Kurwa, wszystko płonie!
A! Paweł, masz mocne pociski, bo mnie jednym wysłałeś w kosmos.
Ups.
O, dobrze.
To pewnie przez ten poison. Nie! Aj chuj.
Dziękuję.
Zostałem spiłowany.
Ja prawie też. I to sam przez siebie. Nie, to jest pych.
Aj!
Nie!
O!
A w sumie co, ty zapomniałem, że mam groła, to może przez to.
Nie, thrustery robią robotę.
Może. No Paweł, ty malutki, to by się ci jeszcze przydało rosnąć.
O,
Nie, spycham!
<laughs> Powiedz to Kacprowi.
o Paweł wygrał.
Jak ja wygrałem?
Kacper już nie urośnie.
Power.
Ja też nie.
Skilisiu.
Wiesz co, mam całkiem spoko.
Co to są karty do pizdy? Daj to.
Ja nie wnikam, co ty będziesz z nimi robił.
Tą co wziąłeś to bardziej jak czopek wygląda, także...
Kolego.
Mat jest taki czopek.
Aj, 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 aj.
Ej, to miało być... To miało być mocniejsze. No gdzie uciekać?
To ona przeładowuje trzy dni.
Płoń!
Nie. Kurwa, czy ty możesz dostać jedną z tych tych?
Mati!
Pierdol się.
<laughs> Ty też!
Oła.
O, siema. Hej, kolego.
Hej.
O, cześć Domin.
Leci. <laughs> Ale się wysprzęgliło.
Co to była za dostawa?
Ekspresowa.
Sz szwagier z dostawą.
Same day delivery.
Szwagier Delivery Services.
No zostawcie mnie!
Ała! Płonę!
Ała! O!
No nie no, chwili zabrakło.
Ech.
No mogę się respić dalej od czerwonego.
Idź kurwa w kosmos czy coś, nie wiem.
Kurwa. Jakbym dobrze to wytajmował, dostałbyś boksem. Ała! Kurwa. Płonę.
O, dobra.
Niedobrze, Domin wygrywa.
Bardzo dobre. No
Świetna obserwacja.
Chyba zaraz będzie trzeba się na kimś sfokusować.
wcale cały czas się na mnie nie fokusujecie.
<laughs> Jakoś nie wychodzi.
<laughs> No bo słaby jesteś, kolego. O, oczywiście, no ja na środku. Jeszcze Matiego traf... A, nie trafiłem.
O kurwa! Co ja za chain po prostu zrobiłem?
Bo masz tyle tych swoich, kurwa, bulecików.
Nie! Ja myślałem, że ja se mogę wykorzystać, a to naraz się tepam.
To oczywiście, że naraz.
Aha.
Dobra, ja stąd idę. <laughs>
Um, <laughs> no super.
Nie, nalot, nalot.
O! Dominik Space Program. Dobra, goń się. <laughs>
No nie, nie. Nie.
O, Ascension to Heaven. Dobra, Dominik, chodź tu. <laughs>
Jak ja latałem tutaj. No super się respie, no.
Idź mi stąd. Ja idę pa.
O, Paweł dostał.
Nie!
No i kurwa mać.
Dobrze. Dobrze.
Przez tego jebanego parasite'a Domin się ciągle leczy.
Hehehehe. Zostaw mnie.
Kurwa.
Ta? Taki pewny? Chodź tu. Nie! Czemu wszystko płonie?
A nie wiem, a ty wiesz?
Chodź tu.
No i...
Tak!
Nie, wygra.
Wiktor! Immortal! No.
Jaki Wiktor? Z kim ty się rucha?
<laughs> Ja pier...
Co? Mati?
O.
O.
Los, nie zmieniaj tematu, Mati, tłumacz się teraz.
Nie daj.
No, tłumacz się, no.
Nie mogę z tej mojej postaci.
To, to ty mi zazwyczaj, kurwa, proponujesz rzeczy do dupy, kurwa, a to ja mam się tłumaczyć?
Ja tobie propo tobie proponuję, co?
Słucham?
Mati?
Kurwa, jakieś masła, jakieś łyżki, jesteś pierdolnięta, ja mam się tłumaczyć.
Co?
<laughs>
Pa Paweł wiesz, o co mu chodzi?
Nie wiem.
Właściwie tak. Mati, ja nie wiem, co ci tam śni, albo twoje fantazje.
Jezus Maria.
Kurwa, to, że ty masz Alzheimera, to już nie moja wina.
A ty, że masz schizofrenię, to też nie nasza.
Ma ale, Mati, ale co ty gadasz o jakimś maśle do domu?
No.
To wy to zaczęliście, kurwa.
Dominiku, co się stało?
Jetpack mi się wyłączył.
Aj.
Mózg ci się wyłączy chyba.
Taki.
Co ja za kartę?
<laughs> Jest. Ty masz
Kurde, tego.
Daj.
tosa.
Bagno.
Aj, bagno.
Usiadł na...
Bagnę! Ała, no i do bagna trafiłem.
Taki.
Big Bang. Amogus. Ej, no
Siema.
Ale teraz fokus.
spierdalaj z tym. Kurwa.
Ała.
No chodź tu na dół!
Nie.
Aj.
<laughs>
O, no nie, to nie.
Ale snajper. Dajcie mi kartę.
Tak jest.
Mati! Taki jesteś to na...
No, <laughs> gdzie on leci? Ja nawet takiego zasięgu nie mam, żeby cię trafić w locie.
Ała!
O, ale Paweł na przykład mogę trafić. Dobra, chodź tu. No, na lot. Nie no. Ała. Tak ciężko cię trafić, jak ty jesteś w powietrzu.
Taki. Wiem. Ciekawe, nie?
No, co ja mam? Mam ciasto.
Bardzo ciekawa zależność.
Mogę je zjeść? Ale jestem szybki, ja pierdolę.
No, w, w tym cieście to nie było mąki chyba. Ała.
O, jak też szybko umarłem na przykład.
Mati widzi drożdże. Ty to wiem, czemu tak puchnie. Mati po prostu jest jak ciasto drożdżowe. Bardzo smaczne. Ty to już wiem, po co ci te masło.
<laughs>
Ja się kurwa wyloguję z życia, nie? Naprawdę. Co ja mam?
Ała. Krzywe nogi jak srasz.
Muzzle breaker.
Airstrike.
Co spierdalaj.
Ała. Mati jak to breakdance'a nogami robi.
sto dwadzieścia siedem. Co? I nawet nie zrozumiałem, co ty powiedziałeś, ale nie wiem, czy chcę.
Jego. Ała.
Kto ma fajerwerki z was?
Ja.
A ty.
A.
Domin.
Nie, nie widzisz mnie.
Urwa. Ajajajajajajaj.
Aj, aj, aj.
Ay, caramba.
Oła.
To się... E! Pierdol się!
E, blokowałem, no! Nie pamiętam, jak on działał.
Przełączasz sobie.
Czym?
Tylko którym? Czemu jestem na księżycu?
A, scrollem.
Co?
A, Moonshus, no tak.
A.
Ło! To mnie uderzy? Nie. O, to uderzy! To mnie bije.
No, bije ten najnowszy bije.
Ała, jak boli. E, kurwa.
<laughs>
Au.
Mango, mango, mango.
No! <laughs> Co się stało z butu?
Wymineta wywalił to.
No nie, no.